Cześć kochani, chciałem Wam zaprezentować wędzarnię w stylu LOFT, całkowicie wykonana z drewna świerkowego skandynawskiego, to jest sprowadzany z Finlandii. Wszystkie okucia są w metalu, malowane na taką ładną czarną, strukturalną powierzchnię. Co mogę Wam tutaj o niej powiedzieć? Pojemność to jest trzysta dwadzieścia litrów. Mamy otwierany dach, pod którym jest ładny, solidny ruszt z kwasówki, spawany z pręta F I pięć. Także fajnie tutaj wykorzystuję tą przestrzeń pod daszkiem, także możemy sobie sery, ryby, wszystko ładnie, pięknie wędzić. Co jeszcze? Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Tak. W środku mamy trzy poziomy. Standardowo możemy to wszystko konfigurować, jak sobie klient zażyczy. Trzy poziomy, osiem drążków. Drążki tak samo możemy dołożyć, to nie jest tam jakiś mega problem. Mamy tacę ociekową z kwasówki. Zobaczcie, jakie super rozwiązanie. Wszystko, co się wędzi, wszystko spływa tłuszcz. Tutaj nic na gorące nie pada, tylko po prostu na ten daszek, który jest nakładany również do czyszczenia, żeby można było go sobie ładnie zdemontować. Wszystko spływa sobie na tacy, bierzemy ciepłą wodą, przemywamy i mamy z powrotem czysto, nie? Tak to wygląda. Co? W środku mamy jeszcze termoobieg, mamy osuszacz. I tutaj jest również, za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda. To sobie odłożymy. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Tutaj mam troszeczkę nierówno, także się drzwiczki zamykają. Ale zobaczcie. W środku tutaj mamy ładnie też z nierdzewki zrobioną osłonę właśnie z zamykaniem. Także podczas wędzenia możemy sobie całkowicie dopływ powietrza zamknąć. A jak chcemy, żeby po prostu było troszeczkę rozrzedzić sobie ten dym, który jest, żeby nie był taki gęsty, możemy sobie po prostu go uchylić, żeby jakiś tam dopływ powietrza świeżego miał i się to wszystko ładnie mieszało, nie? Tak tutaj to wygląda z bliska. Jeśli chodzi o generator dymu, to jest znanej firmy Dymboxa dwa przecinek trzy litra. Też fajny, niezawodny. Pompeczka tutaj ma swoje miejsce ładnie przy sterowniku. Sterownik też ja sam produkuję, także wszystkie części, coś by się działo, wszystko jestem w stanie chwila, moment naprawić. Jest na to daszek jeszcze też z metalu czarnego zrobiony. Jeśli chodzi o wyloty dymne, mamy fisto z, z przysłonkami. Możemy sobie regulować przepływ dymu jak z jednej, jak i z drugiej strony. Tak samo fisto. Do tego otwierany stoliczek. Pięknie możemy sobie tutaj postawić czy jakiś trunek przy wędzeniu, czy to też miseczkę.
na nasze wyroby. Tutaj mamy wlot powietrza do osuszacza, również z przysłonką, malowany proszkowo, to jest stal nierdzewna, do tego jest malowany jeszcze proszkowo w kolorze czarnym, żeby to wszystko fajnie się tu jakoś komponowało. I tak to, kochani, wygląda, nie? Naprawdę na żywo całkowicie, całkowicie to inaczej wygląda. Naprawdę robi, robi wrażenie, jak się ją postawi w ogrodzie. To naprawdę z tyłu tak samo są okucia. Wszystko malowane proszkowo. Rewizja, w razie czego do wyciągnięcia silniczka termoobiegu, jakby coś się z nim stało. Kółka wszystkie hamowane. F I S sto dwadzieścia pięć, także możemy swobodnie sobie ją przemieszczać po równych terenach, tylko że to musi być utwardzone, bo tak jak mamy trawę, coś takiego, to, to już ciężko, ciężko się po tym jeździ. Także musimy być świadomi, jak chcemy wersję z kółkami, aby po prostu to podłoże było mało wiele twarde, nie? Także sami ocencie, jak Wam się ten produkt podoba, co by można było ulepszyć, co zmienić. Także zapraszam Was do kontaktu.